Spotykamy się po ponad czterech miesiącach od premiery Podnieś się, by nie upaść. I powiedz mi, jak zapamiętałeś tą pracę? Co ci utkwiło najbardziej w pamięci i czy masz miłe wspomnienia?
Zadowolenie bardzo duże, chociażby dlatego, że fantastyczna ekipa. I aktorzy, i oczywiście ekipa techniczna cała, która i kamerzyści. No fantastyczna naprawdę grupa ludzi wspaniałych, którzy naprawdę y, robią coś naprawdę z entuzjazmem i, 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 i mają z tego satysfakcję. No, satysfakcję. I to jest najfajniejsze.
Masz już doświadczenia jakieś teatralne, że grałeś kiedyś w teatrze. Czy mógłbyś troszeczkę więcej o tym powiedzieć?
Tak, no oczywiście brałem udział w teatrze, ale to były lata sześćdziesiąte. Były to epizody teatralne, były to oczywiście statystowania w teatrze i był teatr amatorski, który pod dyrekcją pana Stefana Burczyka, kłaniam się panie Stefanie, życzę dużo zdrówka, zaszczepił w nas, młodych ludziach wówczas, naprawdę dużo takiego, dużo takiego intelektu teatralnego, opowiedzmy sobie w ten sposób.
To co ci daje mm, branie udziału w takim programie jak Zostań Gwiazdą Filmową?
No, kiedyś w wywiadzie u pani Kingi Burzyńskiej powiedziałem, że y, nigdy nie mów nigdy. To było oczywiście przy, w, okre-, w okresie statystowania w serialu Lekarze. Ale właśnie, nigdy nie mów nigdy. Wszystko się zdarzyć może. Trafiła się taka okazja. Zapisałem się na ten casting. Pojechałem. Coś mi się udało tam pokazać, coś mi się udało zrobić. Przeszedłem wszystkie etapy i ogromnie się cieszę, że dzisiaj mogę po prostu y, myśleć o występach następnych, dalszych.
Ale powiedz mi, bo na pewno nie jeden z, z internautów zadaje sobie pytanie, skąd ty bierzesz na to energię? Skąd bierzesz chęci? Jesteś dojrzałym człowiekiem przecież. Powinien być poważny i odpoczywać na emeryturze. A ty cały czas szukasz jakichś wyzwań.
<laughs> Tak, tak, tak. Poważnym to może ja jestem w odpowiednich miejscach. Ale tak, yy, mając dystans do siebie, a mam go, muszę powiedzieć, że dzięki rodzinie, która naprawdę wspiera mnie. Danusia, wielkie dzięki dla ciebie, która mi pozwala na to, żeby się w to bawić. Fantastyczne mam dzieci, które również mnie wspierają. Wnuki są bardzo, bardzo uradowane z tego powodu, że y, zabawiam się w takie coś, biorę, biorę w tym udział. No, jeszcze o jednej rzeczy żeśmy nie wspomnieli, bo po twoim filmie zostałem zaproszony do y, obrazu Prima Donna Gdzie gra również Ilona Felicjańska między innymi. To reżyseruje bardzo, bardzo młody i bardzo zdolny reżyser, bardzo młody człowiek Patryk Borowiak.
No ja myślę, że ty jesteś idealnym po prostu człowiekiem do takiego programu i zwyczajnie, żeby wygrać ten program. Dlatego ja apeluję tutaj jakby z tego miejsca, żeby głosować po prostu na, na pana Janusza, który ma numer dwadzieścia pięć i powiem tyle, ten człowiek was nie zawiedzie, on pokaże jeszcze bardzo dużo. Ja wiem, jak, jaka drzemie w nim energia i jakie jeszcze zdolności <laughs> ma do pokazania. Także polecam.
No, zagłosujcie na ten numer dwadzieścia pięć. Myślę, że nie zawiodę Was. A na pewno, na pewno, z całą pewnością pokażę dużo, dużo więcej ciekawych rzeczy. Zapraszam do głosowania. Dziękuję.